Cześć. Zamontowałem wydech Rhino Racing i pojechałem na jazdę testową, na pomiary. Już w połowie drogi, po jakichś 50 kilometrach, zauważyłem, że lewy wydech obluzował się, to znaczy to mocowanie na tulejce, tulejkę wypaliło i zaczął się tłumik ruszać, mimo tego, że był solidnie przykręcony. Druga sprawa, z lewego wydechu dmuchało watą przez każdy otwór, przez który powinno i nie powinno dmuchać, nie tylko końcówką, ale każdą szczeliną. Nawet gdzieś mi dmuchało na tych nitach, gdzie napis Rhino Racing jest przyczepiony, ten emblemat, on jest zanitowany, to wokół jednego nita nawet tam było wydmuchane. Coś nieprawdopodobnego. Jasne, te DB killery tłumią wylot, ale one mają otwory w DB killerach mają powierzchnię dwukrotnie większą niż średnica, niż pole powierzchni, niż otwór wylotowy. Przeliczyłem to, więc jest tam zapas po to, żeby te spaliny swobodnie wylatywały, a są jedynie zawirowane, żeby zgubić ten hałas i powstrzymać te wysokie tony. Wracając do rzeczy, ponieważ jest to produkt pochodzenia indyjskiego, musiałbym robić wsteczną odprawę celną i jest z tym zbyt dużo roboty. Postanowiłem, no, najlepiej byłoby utoczyć tulejkę, która tam wejdzie. Nie jest dostępna taka tulejka grafitowa 40 na 45, a jej długość to byłaby, może być 25-30 mm. Nawet jak była dłuższa, to bym sobie uciął, to nie problem. Natomiast nie ma takich tulejek. W związku z tym myślę, no to fajnie by było dotoczyć, no ale gdzie mi ktoś taką cienkościenną rurkę 2,5 mm ścianki dotoczy? W związku z tym kupiłem rurę bez szwu 45 razy 2,5. 45 to jest zewnętrzna średnica, 2,5. Powinno mi to idealnie usiąść. Pomierzę sobie, jaką długość trzeba będzie tam wpuścić do środka tłumika. Plus do tego jeszcze ten element, ten kawałek, na którym nie siadł tłumik, więc jak on będzie się spierał na dosyć długim odcinku, a nie tylko na centymetrze, tak jak miało to miejsce przy tamtej tulejce, to wtedy on będzie stabilny, nie będzie mi tutaj latał. I mam w planie położyć to na cemencie, zarówno na kolektorze tą rurę, a na tą rurę wsunę wydech. Myślę to w ten sposób zrobić w jednym i w drugim tłumiku. No i Uniknę w ten sposób zwracania tych wydechów, ponieważ te rowki do zaciskania są zbyt głęboko nacięte, albo znowu mocowanie jest zbyt daleko przesunięte, także ten tłumik nie wchodzi tak głęboko, jak powinien wchodzić. Natomiast druga sprawa to jest pogięta siateczka w środku. Nic temu nie poradzę, bo to jest zagięte na etapie produkcji, to nie miało prawa się zagiąć w czasie jazdy testowej, bo to nie ma tam takich sił. Gdzieś ktoś coś musiało nie siąść i tam przyłożyli pewno mocno i to się zgięło. Natomiast wziąłem klucze, przedłużki i tam próbowałem to w jakiś sposób trochę poprostować. Więc tak to trochę poprostuję, no i będzie jak będzie. Zakładam to. Po próbach już wiem, że z DB Killerem faktycznie odrobinę poprawiona jest elastyczność. Owszem, jest to obarczone, pomiary są obarczone błędem pomiaru, natomiast będą minimalnie lepsza elastyczność. Jest piękny dźwięk z DB Killerem. Przyszedł mi filtr DNA, w związku z tym będę robił, jak uporam się z jednym, będę nagrywał z DB Killerami dźwięk i zaraz potem będziemy montować filtr DNA, ale to będzie w oddzielnym materiale. W tym materiale naprawiam to, co jest zepsutego w Rhino Racing, w wydechu Rhino Racing. Zapraszam.